Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj środę, 26 marca. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejsze, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Dzisiaj ta Ewangelia jest dla mnie o nadziei. Bo Jezus nie przyszedł znieść prawa i proroków, ale wypełnić, co znaczy doprowadzić do końca. Wejść do Królestwa Bożego to nie znaczy stać się doskonałym moralnie. Wejść do Królestwa oznacza przyjęcie tego, co zostało nam już dane. Odkupienia, które jest w Panu Jezusie. I wtedy pomimo pomyłek, pomimo błędów i upadków, będziemy rozpoczynać od nowa, wierząc, że wybierając Jego sprawiedliwość, która jest miłosierdziem, wybieramy życie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.